Dobra, spójrzmy, dowiedzmy się, dlaczego warto być w związku. Przecież to są bardzo poważne tematy. Na pewno są dobre powody.
W jednym z poprzednich odcinków przedstawione zostały zalety bycia singlem. I pomimo, że zawarte tam treści są prawdziwe i mogą okazać się praktycznymi poradami dla wielu osób, o tyle należy pamiętać, że każde zjawisko ma dwie strony, a celem kanału jest ukazywanie tych zjawisk z różnych perspektyw.
To z nich chyba będzie, ale będzie męcząco długi.
Dlatego tym razem przyjrzymy się temu, jakie korzyści płyną z życia w związku. Związek to nic innego jak wynik naturalnej ludzkiej potrzeby do tworzenia relacji i budowania <coughs> poczucia przynależności. Zdecydowana większość osób spróbowała przynajmniej raz w swoim życiu wejść w relacje o charakterze miłosnym, o czym świadczą statystyki. W Polsce blisko 60% populacji powyżej 15 roku życia stanowią osoby żyjące w relacji małżeńskiej bądź w związku nieformalnym. Kolejne 13% to wdowcy, wdowy oraz osoby rozwiedzione. Wynika stąd jednoznacznie, że temat ten dotyczy niemal każdego. Trudno bowiem znaleźć kogoś, kto nigdy w życiu nie podjął się próby zbudowania związku. Jest to efekt szeregu ludzkich potrzeb, jak wspomniana już wcześniej potrzeba przynależności. Kolejną istotną potrzebą w życiu człowieka
Minęła minuta i dalej nie wiemy, dlaczego warto być w związku. Słabo. Słabo.
jest bycie przydatnym i sprawczym. Na wielu polach możemy być łatwi do zastąpienia. Przykładowo pracując w fabryce i wykonując codziennie szereg tych samych mechanicznych czynności. Tutaj wystarczy przeszkolić kogoś nowego i po krótkim czasie może on wskoczyć na nasze miejsce. Związek natomiast jest na tyle intymną i bliską formą interakcji społecznej, że nie da się tam w większości przypadków zastosować jakiegoś zamiennika. Stąd właśnie ogólne poczucie bycia wyjątkowym,
W związku nie jest jak w fabryce. To jest linia rozumowania, która zaskakuje.
przydatnym i sprawczym człowiekiem. Poczucie to jest nam niezwykle potrzebne do odczuwania szczęścia i spełnienia życiowego. Po prostu przyjemnie jest spotkać się ze swoim partnerem czy partnerką z myślą, że jest się dla niej najwspanialszą osobą na świecie. Dobry związek jest również pewnego rodzaju gwarancją bezpieczeństwa. Oczywiście nie chodzi tu o bezpieczeństwo jako ochronę przed nieszczęśliwymi wypadkami. W przypadku związków bezpieczeństwo rozpatruje się pod kątem takich pojęć jak stabilność i pewność swojej sytuacji życiowej.
Kiedy było się dzieckiem, to te potrzeby były w pełni realizowane przez rodziców. Mieliśmy bowiem poczucie przynależności do swojej rodziny, do swojego domu, a także zabezpieczenie ze strony starszych i odpowiadających za nas osób.
O Boże. O Boże.
Z czasem jednak, kiedy człowiek zaczyna odkrywać wolność jako jedną z naczelnych wartości, to rodzi się w nim potrzeba opuszczenia domu w celu odnalezienia samego siebie, aby następnie powrócić po latach do pewnych zakorzenionych głęboko wartości, do których należy właśnie bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo w relacji jest nierozerwalnie
Jak tego słucham, mam ochotę rzucić faceta i już nigdy nie być w związku. No, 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 no.
związane z troską o drugą osobę. Banalne gesty, jak chociażby przygotowanie kubka herbaty ukochanemu czy ukochanej, powodują pogłębianie się więzi między nimi. Dzieje się tak za sprawą hormonów, głównie endorfin, dzięki którym odczuwamy szczęście i satysfakcję. Silnym generatorem endorfin jest również dawanie oraz otrzymywanie prezentów.
What?
Dlatego jeśli chcesz zafundować swojej drugiej połówce cząsteczkę szczęścia, a nie wiesz co kupić, to wejdź na
Nie wchodź tam, nie wchodź tam.
słowa doceniające piękno drugiej osoby. Przykładowo, mówiąc swojej dziewczynie rano, zaraz po przebudzeniu, kiedy jest jeszcze zaspana i zdegradowana snem, że cudownie
O Boże. Dziewczyny, nie bądźcie zdegradowane snem, ja was proszę. Czy dobra, ja rozumiem tu implikację. Kiedy jest bez make-upu, więc wiesz, pamiętaj, żeby jej bez make-upu coś miłego powiedzieć.
wygląda, dajemy wyraźny znak, że jest dla nas najwspanialszą kobietą, że nawet pomimo rozwalonych włosów czy braku makijażu,
Jakich włosów? Jezus Maria.
doceniamy ją i po prostu kochamy, dzięki czemu czuje się piękna i wyjątkowa, a to skutkuje lepszym humorem na całą resztę dnia.
Nie, nie widziałem.
Związek to oksytocyna. Oksytocyna jest jednym z wielu hormonów związanych z miłością, ale także z empatią czy zaufaniem. Jej produkcja jest zwyczajnie przyjemna dla naszego organizmu i to ona sprawia, że wspomnienia, które mamy w głowie, są pozytywne.
Uuuu, Szymon dowiózł.
Oprócz tego pomaga w leczeniu chociażby stanów lękowych, a nawet depresji. Jest również silnie związana z uprawianiem seksu i orgazmem.
Zaraz lecimy z Szymonem.
Wtedy wydziela się najintensywniej. Dlatego właśnie seks jest tak intensywnym i przyjemnym doświadczeniem, a dodatkowo powoduje, że znacznie bardziej utożsamiamy się z naszym partnerem. Jednym zdaniem, kiedy mamy się do kogo przytulić, to czujemy się spokojniejsi i szczęśliwsi. Z seksem wiąże się jeszcze jedna kwestia. Kiedy
Ej, ale wiecie, że istnieją osoby aseksualne, nie? Które nie czerpią przyjemności z seksu.
Jesteśmy w związku, to teoretycznie mamy do niego nieograniczony dostęp, tym samym nie trzeba inwestować zbyt dużej ilości czasu i energii w coraz to nowsze podboje, z których może nawet nic nie wyniknąć. Można więc zaspokoić swoje potrzeby stosunkowo łatwo, a przy okazji zbudować jeszcze trwalszą więź z partnerem. Dodatkowo seks
Wiecie co? Jak słucham, że seks jest po to, żeby zaspokoić swoje potrzeby. Nie, przepraszam, Alex, tak, oczywiście. Jakby chodzi mi o to, że nie... Masz rację, Alex? Wiem, że chodzi o nieodczuwanie popędu seksualnego, a nie nieczerpanie przyjemności z seksu. Mój błąd. Pizzę też lubię, ale nie muszę z nią sypiać. Dziękuję za zwrócenie mi uwagi, Alex. <coughs> Jakby myślę, że rozumienie, że funkcjonowanie w związku, gdzie jakby druga osoba służy do spełnienia naszych potrzeb, jest turbo niezdrowe i może nie bądźmy w takich związkach.
między zakochanymi sprawia znacznie więcej satysfakcji niż przelotne stosunki z przypadkowymi osobami.
A, o to chodzi. O to chodzi. O niebycie rozwiązłym seksualnie. No tak.
Człowiek jest istotą silnie społeczną i zwyczajnie potrzebuje interakcji z innymi. Tym bardziej, że zdecydowana większość osób wychowana jest do roli jednostki przynależnej i dopasowanej do reszty. Budowanie związku ułatwia nam więc zdefiniowanie samego siebie, a także określenie swojej roli w życiu. Nie bez znaczenia jest również rola społeczna, jaką sobie nadajemy. Rodzina jest przecież uważana za podstawową komórkę budującą społeczeństwo.
Przez konserwatystów. I przez Maggie Thatcher, która jest... Niech smaży się narożnie po wieczność.
Jednostki bez rodziny traktuje się w powszechnej opinii jako wybrakowane i niepełne. Stąd właśnie budowanie relacji jest
Nie, po prostu mężczyzna nie musi nic nosić.
dla niektórych nie tylko marzeniem czy celem, ale też pewnego rodzaju komfortem i uzyskaniem statusu społecznego. Kolejnym czynnikiem powodującym, że tak chętnie dobieramy się w pary, jest strach przed samotnością, będącą często przyczyną depresji czy samobójstw.
Człowiek pozbawiony bliskości i zrozumienia ze strony drugiej osoby w zdecydowanej większości przypadków nie umie sobie z tym poradzić i szuka ucieczki chociażby w alkoholizmie. Korelacja między stanem zdrowotnym oraz kondycją psychiczną znajduje
That escalated quickly. Chcę być w związku, żeby nie być samotni, żeby nie wpaść w alkoholizm. O, w chuj. O, jak dobrze. Ależ to jest jebany propagandowy kanał. Boję się samotności, czy ktoś może się szybko ze mną ożenić.
odzwierciedlenie w badaniach i statystykach. Przykładowo, żonaci mężczyźni żyją statystycznie o kilka lat dłużej od tych, którzy wiodą samotny tryb życia. Uważają się również za zdecydowanie szczęśliwszych, a także mają mniejsze ryzyko wystąpienia depresji. Oczywiście interpretacja takich wyników może być różna, a wpływ na nie ma szereg czynników. Przede wszystkim
Co tu się dzieje?
osoby będące w stałych związkach prowadzą mniej ryzykowny i wyniszczający tryb życia. Poświęcają zdecydowanie więcej czasu na odpoczynek, redukując tym samym stres, a także mają w swoich partnerach zwyczajnie dużą ilość wsparcia psychicznego w codziennych sytuacjach. Ciekawym jest również fakt, że po odbyciu ciężkiej
Znaczy, wiecie, jakby to jest <coughs> takie modelowanie bajki, nie? To jest to, że w związku być dobrze, bo te wszystkie rzeczy, które w sumie na hashtag chłopski rozum złapiemy, że są prawdziwe, ale jednocześnie absolutnie nie bierzemy pod uwagę tych sytuacji, kiedy nie są, nie? Poza tym alkohol, można być alkoholikiem w związku, nie? Więc...
operacji, osoba żyjąca dotychczas w bliskiej relacji ma statystycznie lepsze rokowania i nieco szybciej wraca do zdrowia. Może wynikać to z poczucia, że ma ona o co walczyć, a co za tym idzie, posiada większą motywację oraz zwyczajnie wierzy w pełny powrót sił. W odcinku o zaletach życia jako singiel było wspomniane, że pary w Polsce w większości przypadków fatalnie gospodarują budżetem domowym. Odpowiednie zbilansowanie
Kurwa, zobaczcie, jaka to jest podła manipulacja, jaka to jest parszywa manipulacja. Co tu widzimy? Co tu widzimy? Widzimy parę, która źle gospodaruje pieniędzmi? Bo ja tu nie widzę pary. Ja tu widzę jedną osobę, która ewidentnie źle gospodaruje pieniędzmi wedle tej narracji. Jeżeli jesteś beznadziejnym wsparciem, to nie zmieni się to magicznie od regularnego bzykania się z tą samą osobą partnerską. Zgadzam się.
większości przypadków fatalnie gospodarują budżetem domowym.
Widzicie? Widzicie? Typiarz ma puste kieszenie, a kobieta robi zakupy i podskakuje. To są tacy pieprzeni meniniści, że po prostu klękajcie narody.
Odpowiednie zbilansowanie go, dopasowanie do potrzeb i sprawiedliwy podział wydatków na dwie osoby może jednak spowodować, że w rezultacie w kieszeni zostanie znacznie więcej gotówki, niż gdybyśmy mieszkali samemu.
Tak?
Dwie pensje to dwa razy więcej gotówki do dyspozycji, a także
Swoją drogą <laughs> widać, do jakiego targetu mówi, kiedy to jest pensja.
możliwość podzielenia rachunków na pół. Nie da się ukryć, że codzienne życie z partnerem jest po prostu łatwiejsze logistycznie. Można wymienić szereg przykładów, od wyrzucania śmieci na zmianę czy robienia zakupów, po załatwianie jakichś spraw urzędowych. Dobrze zorganizowana para może w bardzo łatwy sposób dokonać podziału wszelkich obowiązków, tak aby mieć więcej czasu dla siebie nawzajem. I tutaj dochodzimy do kolejnej zalety związków. Nie ma w nich nudy, a dostęp do najbliższego przyjaciela mamy praktycznie przez 24 godziny na dobę. Owszem, umawianie się ze znajomymi jest świetne i warto o to dbać, nawet kiedy żyje się w zaawansowanym
No i widzicie, jeszcze osoby partnerskie dostarczają rozrywki. Nie ma nudy.
związku, jednak znajomych ma się jedynie dorywczo. Dzięki związkowi mamy przy sobie wiecznego kompana, towarzysza, dzięki któremu niemal każda wykonywana czynność może być zabawniejsza, przyjemniejsza, czy może stać się po prostu fajnym wspomnieniem.
Holy shit. To jest tak przedmiotowe traktowanie osób, że klękajcie narody. O, jak to weszliście w RPG?
Jeżeli dla kogoś celem jest posiadanie potomstwa, to zdecydowanie lepszym środowiskiem dla jego rozwoju będzie właśnie stabilna rodzina o zdrowych relacjach.
Piękny pączek.
Dzieci bowiem początkowo uczą się na zasadzie modelowania,
A nie, chwila, przecież to wiemy, wiemy, jakby po omówieniu wywiadu z tym gejem przeciwko światu wiemy już, że najlepiej mieć dwóch tatusiów, bo wtedy jest minimalna wartość przestępczości u takiego dziecka.
czyli obserwowania modela, w tym przypadku rodzica.
Wręcz negatywna.
Próbują zrozumieć jego zachowania i emocje, a także naśladują to, co zauważą. W rezultacie wszelkie zachowania oparte na wzajemnej miłości i zrozumieniu między rodzicami, gesty empatii i czułości, a także sposób, w jaki prowadzone są rozmowy między rodzicami, przenikają do świata dziecka, aby następnie mogły być powielane w przyszłości.
O wow, wszystkie moje traumy naraz.
Niestety, analogicznie działa to w przypadku toksycznych rodzin. Dlatego właśnie tak ważna jest atmosfera i relacja panująca między osobami tworzącymi związek. Jeżeli chcesz zobaczyć odcinek o tym, jak wychowywać dziecko,
Nie chcę.
specjalnie dla małżeństw. Przykładowo możliwość wspólnego rozliczania się. Wielu parom znacznie ułatwia to życie, a dodatkowo powoduje, że mogą zapłacić niższy podatek niż zapłaciliby osobno.
Ale wiecie, że to jest jakby ten przywilej, który kraj daje, dlatego że bardzo potrzebuje dzieci.
Dzieje się tak, ponieważ wartość podatku wyliczana jest ze sumowanej pensji małżonków podzielonej na pół, dzięki czemu żadny z nich nie trafia do wyższego progu skali podatkowej. Sposób korzystny zwłaszcza w przypadku, kiedy między zarobkami współmałżonków występuje znaczna dysproporcja, jedno z nich zarabia zauważalnie więcej. Kolejną zaletą może być objęcie współmałżonka ubezpieczeniem zdrowotnym z miejsca pracy.
Kurwa, dostaniesz ubezpieczenie za stówkę. Jak będziesz ze mną w związku, tak? To chodzi? Świetnie.
Są stanowiska, na których oferta ubezpieczenia jest niezwykle korzystna, a do tego pracownikom proponuje się właśnie objęcie takim ubezpieczeniem
Czemu oni uprawiają seks puzzlami?
całej rodziny. Gwarancja leczenia na najwyższym poziomie, często nawet w prywatnych klinikach, jest więc dużo łatwiejsza do uzyskania dla kogoś, kto przykładowo właśnie stracił pracę, ale za to ma małżonka, który wciąż swoje stanowisko piastuje. A skoro już przy utracie pracy jesteśmy, to nie da się ukryć, że mając finansowe wsparcie w postaci drugiej osoby, zdecydowanie łatwiej będzie nam przetrwać okres przejściowy przed znalezieniem kolejnego zajęcia. Oczywiście w przypadku, kiedy jesteśmy jedynym żywicielem rodziny, to taka utrata posady może być tragedią.
Jeżeli kapitaliści z Lux jako partnera akceptują osobę dowolnej płci.
Natomiast warto zaznaczyć, że świadomość finansowa Polaków z roku na rok rośnie i coraz częściej spotykane są modele rodzin, w których oboje małżonków pracuje, dokładając się do domowego budżetu. Wady związków plus podsumowanie odcinka. Jak zwykle jednak w przypadku zjawisk społeczno-kulturowych występują tutaj dwie, równie dobrze uargumentowane strony. Przede wszystkim związek, choćby najlepiej zorganizowany i dopracowany, zawsze stanowi częściowe wyzbycie się swojego indywidualizmu na rzecz budowanej z partnerem wspólnoty.
O wow! O wow! Co tu się zadziało?
Istnieje ryzyko, że poświęcając się latami jakiejś relacji, można ją stracić z dnia na dzień, a w zestawie otrzymać depresję lub
Coraz częściej kobiety umieją też czytać i pisać piękne. Witaj, Elisko.
inne zaburzenia psychofizyczne. Każda relacja miłosna obarczona jest sporą dozą ryzyka, bo jednak poświęcamy siebie dla drugiej osoby, nie wiedząc, co tak naprawdę z tego wyjdzie. Mamy jedynie nadzieję na piękną przyszłość. Statystyki jednak dobitnie pokazują, że większość zawieranych związków nie jest na całe życie. I z jednej strony to dobrze, bo po co trwać i być więźniem jakiejś toksycznej czy po prostu nieudanej relacji, a z drugiej jednak szkoda włożonego zaangażowania i poświęconego czasu. W przypadku potencjalnego rozwodu tworzy się masa problemów, takich
Chciałem zauważyć, że jeżeli traktujesz jakikolwiek swój związek jako inwestycję, czy to emocjonalną, czy to finansową, to masz tutaj bardzo duży problem, który musisz najpierw rozwiązać, najlepiej u terapeuty, a dopiero potem pakować się w jakiekolwiek związki.
jak chociażby podział majątku czy ustalanie prawa do opieki nad dziećmi. W całej sytuacji to one są najbardziej poszkodowane, bo nie dość, że niekiedy nie rozumieją zaistniałej sytuacji, to dodatkowo tak silne, negatywne emocje, jakie towarzyszą rozwodowi, na pewno wpłyną na ich przyszłe życie emocjonalne.
Gdzie jest wieczny kompan? Nie zbejtujesz mnie, Bazu.
Często w relacji dochodzi też do pewnego rodzaju rozczarowania. Osoba będąca w pierwszych latach znajomości ideałem, po czasie może okazać się kimś zupełnie innym, kimś despotycznym lub dobitnie wykorzystującym nasze słabości. Podziel się w komentarzu, jakie jeszcze pozytywy lub negatywy
Dowiedzmy się, jakie jeszcze pozytywy lub negatywy są. Aż jestem super ciekaw. Związek ze mną, zalety związek, wady ze mną. Zobaczcie, za komuny byłem w Związku Radzieckim wystarczy, jako singiel. Temat następnego odcinka, jak rozmawiać z kobietami, dziewczynami. Może kolejny filmik o byciu w kilku związkach jako metody dywersyfikacji ryzyka inwestycyjnego. Bardzo dobrze ujęte, Walencja, naprawdę szanuję. Naprawdę szanuję. <coughs> Czego będziesz żałować przed śmiercią? Ilości obejrzanych filmików nie wiem, ale się dowiem.